Dobrze, i następuje ten najważniejszy moment wielkiej loterii urodzinowej finału, czyli losowanie zwycięskiego kuponu. Jest, jest. Kornelia wybrała kupon. Wielkie brawa, szanowni państwo, wielkie brawa, tak, emocje sięgają zenitu. Teraz, teraz sprawdzimy, tak, sprawdzimy, czy kupon ma, spełnia warunki formalne, po pierwsze. Jest prawidłowy, tak, spełnia wszystkie warunki, jest podpisany, tak, jest, tak. Więc tak, imię i nazwisko. Andrzej Szczepanek, Bystrzyca Kłodzka. Dwie minutki mamy na to, żeby, żeby, ten, żeby pan Andrzej Szczepanek zgłosił się. Czy jest pan Andrzej, pan Andrzej z nami? Nie ma. Właśnie mamy dwie minuty, mierzymy czas.
Ważność formalną kuponu, tak? Wszystko się zgadza? Dobrze, dziękuję. Dobrze. Miasto Ciepłowody. Tak, z Ciepłowód mamy klientów naszej galerii. Pani Joanna Kuraś. Wielkie brawa. Ale czy pani Joanna jest? Odmierzamy czas, dwie minuty. Pani Joanna Kuraś, Ciepłowody. Kornelia, Kornelia, trzecie podejście do trzech razy sztuka. A może i... Może będziemy losować kolejny raz. No zobaczymy. Jest kolejny kupon. Pani Ewa sprawdza. Poprawność. Czy wszystko jest? Pieczątka jest, wszystko jest. Dobrze. Dobrze. Szanowni Państwo, trzeci kupon. Wojciechowice. Dzień zawodu. Elżbieta Pociecha. Tak, mamy? Mamy panią? Nie, nie, nie. Pani przepraszam. Tak. Pani myślała, że... Elżbieta Pociecha, Wojciechowice. I dwie minuty. To dobrze, może za czwartym razem się uda.
Jest. Jest kupon. Pani Ewa sprawdzi poprawność, czy wszystko się zgadza. Czy są wszystkie dane wymagane zgodnie z regulaminem oczywiście. Tak, wszystko się zgadza. Dobrze. Kupon numer cztery. Szanowni Państwo, Kłodzko. Tym razem Kłodzko. Szanowni Państwo, Kłodzko, Mariusz Baranowski. Wielkie brawo. Mierzymy czas oczywiście. Jest, jest, jest. Mamy kolejny kupon. Piąty, tak? Piąty. Dobrze. Sprawdzamy. Formalności, wszystko jest dobrze.
O, te pały dalej.
Dobrze. Szanowni Państwo, kupon numer pięć. Kudowa Zdrój. <laughs> Znowu jego zawodu. Szanowni Państwo, Kudowa Zdrój, Tadeusz Kandefer. Pan Tadeusz. I mierzymy czas, dwie minuty. Podejście. Jest. Kolejny kupon. Pani Ewa sprawdzi. Czy spełnia warunki formalne? Tak. Czuję to wielkie emocje. Kłodzko. pięćdziesiąt siedem trzysta Kłodzko. Mieczysław Zieliński. Czas. Dwie minutki. Mieczysław Zieliński z Kłodzka. Jest? Jest! Jest! Dobrze, jest! Jest, jest, jest! Tak. Ale szanowni Państwo, my teraz dopiero sprawdzimy, czy to prawdziwy pan Mieczysław, czy nie podstawiony, czy wszystko się zgadza, czy jest pełnoletni, czy jest obywatelem Polski, czy ma dowód ze sobą. Proszę tutaj pod scenę, wszystkie formalności pani Ewa wszystkie formalności dokona, a my czekamy. Przypominam, że zaraz jak zakończymy losowanie i poznamy zwycięzcę, zapraszamy na y, tort urodzinowy do środka, do galerii, na pasaż. Wszystko, wszystko się zgadza. Zapraszamy pana. Pan nie jest sam, przyszedł z rodziną, tak? Ale zapraszamy pana. Zakupów w naszej galerii. Wszystkiego dobrego, a wszystkim Państwu dziękujemy bardzo za udział. Słuchajcie, w jednej sekundzie się wyludniło. Zapraszamy na tort urodzinowy do środka i jeszcze raz dziękujemy wszystkim, którzy przyszli dzisiaj, którzy uczestniczyli w loterii za robienie, za to, że robili zakupy w naszej galerii.